Żyjemy w bardzo interesujących dla gier czasach, gdzie coraz częściej gracze narzekają na zbyt niski poziom trudności gier, że właściwie są niczym innym jak tylko interaktywnym filmem. Możemy lamentować, że przecież w czasach kontry chodziło przede wszystkim o wymagającą zręczności rozrywkę bez potrzeby posiadania narracji. Ale kiedy się nad tym zastanowię, to okazuje się, że dziś w pierwszej kolejności sięgam właśnie po gry z dobrze prowadzoną narracją i wciągającą fabułą. Taki jest właśnie Firewatch. Jest to gra, która opowiada bardzo emocjonującą historię, gdzie dokonywane wybory nie mają wpływu na to, jak się ona kończy, ale na to, jak się rozpoczyna. Poznajemy historię mężczyzny o imieniu Henry, który zatrudnia się jako strażnik w wieży ostrzegającej o pożarach lasu. Mimo że w trakcie rozgrywki możemy odnieść wrażenie, że główny bohater nie znalazł się tam z własnej woli, to prawda jest taka, że chciał on po prostu odnaleźć swój azyl. Miejsce, w którym mógłby pobyć sam na sam ze swoimi myślami i uwolnić się od problemów. Nie wszystko jednak układa się po jego myśli, kiedy poznaje Delilah, która sprawia, że Henry odnajduje w sobie chęć życia. Cała relacja między tymi dwojga opiera się na dokonywanych przez nas wyborach. Nie mogę wdawać się w szczegóły, by nie spoilerować, ale Firewatch to właściwie chemia, która towarzyszy dialogom między Henrym a Delilahą. Dzięki absolutnie znakomitemu voice actingowi i głębokiemu przesłaniu sprawi, że albo grę pokochasz, albo znienawidzisz. Jedno jest pewne, nie pozostaniesz obojętny wobec Firewatch. Pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest fakt, że gra wygląda ślicznie. Uwielbiam te gry, które raczą nas fantastyczną oprawą przy minimalnym wysiłku. Nie uświadczymy tutaj modeli tekstur o super detalach, ale to właśnie prostota i znakomity dobór palety barw, które doskonale wpasowują się w stylistykę gry, sprawia, że świat gry wygląda tak przytulnie. Następna w kolejce jest muzyka. Uwielbiam tą ścieżkę dźwiękową. Jest używana oszczędnie, ale gdy się pojawia, to brzmi fantastycznie, co bardzo uwydatnia emocje związane z historią. Chris Remo wyraźnie nasłuchał się ścieżki dźwiękowej do The Last of Us i charakterystycznej dla Gustavo Santaolalla melancholijnej linii gitarowej znanej nam również z filmu Brokeback Mountain. I kiedy już się tak rozpływam na temat dźwięku, nie mogę nie wspomnieć o dialogach. Są żywe, prawdziwe i życiowe. Coś, czego nie słyszałem od czasu ukończenia Life is Strange. Jeśli chodzi o mechanikę rozgrywki, to opiera się ona na wykonywaniu zadań powierzonych przez Delilah, z którą kontaktujemy się przez krótkofalówkę. Do dyspozycji mamy także kompas i kilka innych przedmiotów, które otrzymujemy w trakcie gry. Sterowanie jest dość wygodne i wystarczy chwila, by się do niego przyzwyczaić, niezależnie czy gramy na klawiaturze czy padzie. Zaznaczam, że nie jest to jednak gra dla osób, które lubią potyczki z przeciwnikami, bo ich tu po prostu nie uświadczycie. Nie jest to także zwykły symulator spacerów, dlatego że jest sporo rzeczy do zrobienia, ale docieramy do momentu, w którym należy porozmawiać o minusach Firewatch. Pierwszą rzeczą, o której chciałbym wspomnieć, są spadki klatek zdarzające się w zupełnie nieuzasadnionych momentach I to niezależnie, czy grasz na konsoli, czy na dobrym pececie. Myślę, że nie jest to jednak coś, czego nie mógłby poprawić jakiś mały patch. O ile oprawa wizualna i muzyka umilają nam wspinaczki i zwiedzanie mapy, to musimy być przygotowani na bieganie po tym samym obszarze lasu kilkukrotnie. Nieraz natrafimy na przejście zablokowane przez krzaczek, który puści nas dopiero po jakimś późniejszym wydarzeniu. Im szybciej się do tego przyzwyczaimy, tym lepiej zniesiemy fakt, że schemat ten powtarza się przez całe 4 godziny. A dlaczego akurat 4 godziny? Bo tyle zajęło mi przejście gry. I z przykrością muszę stwierdzić, że gra, mimo iż jest wciągająca, to niestety bardzo krótka, a obecna cena jest zdecydowanie przesadzona. Gdyby nie to, że finał jest tak oczywisty i jednocześnie niesatysfakcjonujący, czekałbym prawdopodobnie na kolejny epizod, bo takie wrażenie odniosłem po ukończeniu Firewatch. Podsumowując, Firewatch jest produkcją, którą zagramy 4 godziny i prawdopodobnie nigdy więcej nie uruchomimy, ale przez ten czas sprawi, że nie oderwiemy się od ekranu. Dzięki doskonałej narracji i historii, w której dokonywanie wyborów sprawia wrażenie, że jesteśmy jej częścią. Gra o bardzo dobrej wizualnej oprawie graficznej i dźwiękowej, której cena moim skromnym zdaniem jest trochę wygórowana. To by było na tyle. Jeśli uznasz tą recenzję za pomocną, daj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco. Pozdrawiam i do usłyszenia.